Ta gra. Poczekajcie. To jest modyfikacja. Yy, I ta modyfikacja jest trochę zbagowana, bo widzicie, że... Mm, może widzicie. Jak trochę dziwnie to wygląda, jak trzyma. Jakby prawa ręka trzyma ten widzialny karabin, jest po lewej stronie. I teraz pięknie zbagowane. W sensie zbagowanie nigdy nie jest piękne. Ale pokażę wam tę animację. Widzicie, jak ten... Yy, co to Colt? Boże, jak ja mogłem zapomnieć tego pięknego nazwy tego ślicznego... Yy, no. Co? Tej ślicznej broni palnej. Mm, w każdym razie, widzicie, jak ten piękny ten pistolet bierze do góry. Co prawda nie jest to tak pięknie, jak w poprzedniej modyfikacji, że on to tak jakby przenosi, tylko to się tak jakby teleportuje. O, a na karabinach właśnie to wyglądało tak. Pokażę wam moje ulubione. M K M K osiemnaście mod zero. Celon. Ja mam tylko broń particles. Jeszcze tego wzmacniamy. Można sobie wyłączyć. Gdzieś to klikacie i video setting i particles macie. Shaders? Co to shaders? Mm. Animations. No dobrze. Ja biorę fancy. Fancy. No i dobrze. Mm, tak w sumie mm, to wam pokażę, jak tutaj jak, ta, jak te tutaj bronie strzelają. No, bronie się nie mówi, nie? Tu mamy, nie zwracajcie uwagi na to. To jest nóż. Mm, na to też nie. Ale to jest karabin. Taki bardziej snajperski, ale maszynowy. O. I mało tego. Jak sobie kucniecie, to widzicie, co się dzieje. Mm, to... No co to jest? To ten taki plusik celowy yy, robi się mniejszy. Jak? Jak robi się coraz większy. Jak unosicie się do góry, on robi się większy. No więc to taka ciekawostka o tej pięknej modyfikacji. Modyfikacja A V A. Na pewno będzie dużo. Ja mam zombie włączonych? Aha, pokażę wam okładkę, która zupełnie nic mi nie mówi. Yy, um, ultime... Nie no... To jest taka kobieta, nie wiem co to, ale A V A, co to znaczy? Alliance of Valiant Arms.
Okej. Ha, to od to ta mapka nie jest tej modyfikacji. To jest modyfikacja, która będzie w następnym odcinku. Będę też opowiadał o kilku modyfikacjach. Droner. To jest droned. Aha, przetestujmy sobie karabin M cztery A jeden. Strzela on właśnie w ten sposób. Tak jak to sobie teraz widzicie. No dobrze. Teraz ten, on ma dwadzieścia. No dobrze, no i Colt. Aha, jeszcze taki S R. Nie mylić z wiadomo czym. No i strzelamy sobie świniaki. Ja lubię tego Colta oczywiście. Aha, pokazałem wam, jak Colt strzela. To jest takie trochę źle, bo, bo nie widać, jak on strzela. Niestety. Ale widzicie tutaj w tym miejscu dosłownie, mm, że takie dziwne coś żółtego się pojawia. Co to jest? Kula. To jest kula po prostu. Kula oczywiście, która leci. Tylko że nie widać, ani nie ma animacji, jak ona leci. A patrz. Gdzie jesteś? O, lewitująca trawa. Pięknie. Gratuluję. Aha, pokażę wam bazukę, o ile jest w tej modyfikacji. Baz... Nie ma. No trudno, ale wracając do tej modyfikacji. Aha, mamy jakiś taki... Mm, M P pięć S D pięć. Co to znaczy? I teraz render free. O, dzieci są tylko Ja mam wieńczony dzień. Wieńczony dzień. Ja mam wieńczony dzień włączony.
No i co, no się na pewno muszę tam pobawić. Jeszcze mister Crazy. City. Mamy też, co to? F N F N C F N F F. Nie no, ja tak to się nigdy nie nauczę. F N F N C F N F N C. Bez sensu. Za to wolę ten. Widzicie, że... Aha, wy tego nie widzieliście. Tutaj się nie pojawia taka kula. Wiecie gdzie? O, tutaj się powinno pojawić taki... Mm, taki glutek z nosa. O proszę, na kolcie też działa. No dobra, może tak nagrywam. Ale widzicie, że tutaj taki glutek się pojawia, nie? Tutaj też się pojawia. Dziwny karabin dosyć, taki niby snajperski, ale kolorowy. Tutaj też na tym nie. Na tym na F N F N też się pojawia. Na tym nie. A na tym tym bardziej. Na tym też nie. Bo to jest z innej modyfikacji F. Heavy Rifle. Czyli wielki karabin. Nie wiem, tak się pisze heavy? No dobrze, można sobie strzelać. Jaki tu jeszcze była broń? Jaka tu jeszcze była broń? Taki wariant. Y... A, widzicie, to już mam zmutowany. Mm, jest zielony dzień, tak bardzo gorący dzień. No bo faktycznie z tych raptorów, silników raptorów. W Starshipach taki jest ogień, faktycznie. To się nie pomyli. Hmm, jak to postrzelać? W tej odległości więcej niż, nie wiem, to jest pięćdziesiąt, może dwadzieścia kratek, to niestety już nie działa. No dobrze, ale yy, wracając do wszystkiego. Możemy sobie iść. Footsteps.
Tutaj strzelamy, nie? Jak prawdziwy. Czekajcie. Aha, to tak. Ale niestety na PlayStation nie działa. No kurde, gdzie jest ten debil? Ja cię znajdę. No gdzie wy jesteście w ogóle? W sensie do was nie mówię. Aha, to jest modyfikacja Biomes O' Plenty. Tutaj chyba ktoś sobie zrobił jakiś parkurencjał. A przejdziemy, przejdźmy go. Czy to w ogóle jest jakiś specjalny pan parkurencjał? Czy na tym świecie się tak grało tylko na kreatywie, żeby tylko sobie zagrać i, i postrzelać z, z tych karabinów? No i już popsułem. Jak znalazłem tego moda, nowy mod z karabinami, moda i rozpłakałem. Tak roz, no rozpłakałem, że w końcu znalazłem tego moda. Aha, modyfikacja dodaje też zbroję. Co to jest za zbroja? Kurczę. Eee, field? Bo knife to to nóż, nie? Mm. Aha, ten był fajny, wiem. Znam gościa. W sensie jego nie znam. Widzicie, tak fajnie on tą łapą przeładowuje. Przeładowywuje. Nie. Czekajcie, get scope uses. Uses. Możecie pójść sobie na to prawo. Nie, zombie! Boję się zombie! Na kreatywny? Wiesz, na kreatywnym sobie się zrobi. Ale te dźwięki są ok okropne. Po prostu ja ich nie lubię.
No i tu. Okej, strzelamy w głowę. Popatrzcie, jak strzelicie tu, to nic się jej nie stanie. Znaczy, stanie się jej, ale nie umrze. Mm, jak strzelicie temu świniaczkowi w głowę, to na jedno uderzenie, a jak strzelicie, nie wiem, chociażby w nogę, to na dwa. Oczywiście Colt. Mam też Pythona. Rewolwer. No. Niestety. Taka dobra. Jak sobie strzelacie, prawda? A jak strzelicie w głowę, w sensie, dodajmy, no, no, a no stój! Kurczę, no, to na jedno uderzenie nawet jak w nogę. Dlatego polecam wam z rewolwerów strzelać. To jest Colt, nie Colt. Prawda, Colt, prawda, Colt. To jest modyfikacja, która to nowoczesne karabiny. To nie są jakieś takie prehistoryczne karabiny, jak w Moda, tak jak S T G czterdzieści cztery czy innego typu. Thompson. Mam Thompsona gdzieś? Czekajcie, tylko tego. Thompson. Szukamy Thompson. Thompson nie ma. Dlaczego? Mm, no dobrze. Widzicie? Kursor mam zupełnie o tutaj. Tutaj, jej, coś tam. Albo tutaj, nie? Zobaczcie, co ja teraz zrobię. Tu kliknę sobie tu. Albo tutaj będę na guziku główny. Jakim ja przyciskiem, albo tutaj będę miał. Widzicie? I jakim ja to zrobiłem guzikiem? Wam nie powiem. Wy musicie to Namiot, dajcie cokolwiek, byle co na ekwipunek. To sobie się stanie. Autentycznie. Możecie włożyć tarczę do ręki. Ale mm, fajność tej modyfikacji to to, że jest tarcza. Moim zdaniem to po prostu najlepszy z karabinami. Rozpłakałem się, jak znalazłem. Dlatego no kiedyś nie, nie chciałem tej dużej krwi, ale w końcu polubiłem kiedyś. Nie chciałem mieć moda. I dlatego mam moda z krwią. Aha, był gdzieś pigment. E, piglin. Nie. Modyfikacja działa na wersję jeden kropka szesnaście i pół. I pół. Więc no co? Nie będę do was strzelał, chyba że tak może z boku, ale nie. Dlatego trzymajcie się, cześć! Czekajcie. No dobrze. I co? Jaki koncert? Nie strzeliłem w was. Tylko patrzcie. No dobrze, dobrze. Zostawcie łapencję w górę, bo ja bardzo chcę tego. Co to? To jest ten S R. Więc zostawcie i cześć! Po prostu cześć!